Fragment z Księgi Powtórzonego Prawa, rozdziału trzydziestego drugiego, jest nazywany pieśnią Mojżesza. Jest to jedno z najbardziej znaczących, a zarazem pomijanych przez wielu proroctw w pismach. W tej części skupię się tylko na kilku ważnych punktach tego proroctwa, które pomogą nam rozpoznać biblijne dni ostatnie. Po pierwsze, proroctwo to odnosi się do czasu ostatecznego Izraela, a nie do dni związanych z historią ludzkości, a więc tak zwanego końca świata. Mojżesz wezwał Izraela do rozważenia, jaki będzie ich koniec, aby zważaliby na swój koniec. Po drugie, Mojżesz powiedział, że w dniach ostatnich Izraela staną się oni całkowicie zepsuci i zboczą z drogi, którą im przykazał, i za to spotka ich nieszczęście w dniach ostatnich. Księga Powtórzonego Prawa, trzydziesty pierwszy rozdział, werset dwudziesty dziewiąty jest wprowadzeniem do pieśni Mojżesza. Po trzecie, w dniach ostatnich J H W H sprowadzi pogan, aby wzbudzić zazdrość Izraela. Po czwarte, Bóg powiedział, że w dniach ostatnich Pan będzie sądził swój lud. Będzie sądził Izraela, ponieważ pochodzi z winorośli Sodomy i z pól Gomory. Po piąte, w wyniku grzechu Izraela J H W H powiedział: zapłonął bowiem ogień mojego gniewu i spłonie aż do głębi piekła i pożre ziemię i jej plony i wypali posady gór. Po szóste, w dniach ostatecznych J H W H pomści krew swoich sług i odpłaci zemstą swoim wrogom. Jak zauważyliśmy, proroctwo koncentruje się na dniach ostatnich Izraela. Wtrącanie do tego fragmentu idei końca trwającego obecnie wieku chrześcijańskiego jest bezzasadne. Tak więc podobnie jak w Księdze Rodzaju czterdzieści dziewięć, dni ostatnie są utożsamione jedynie z dniami ostatnimi Izraela. W związku z tym zachodzi nagląca potrzeba, aby wszyscy, którzy wzięli się za nauczanie innych, opierali w końcu swoje nauczanie w tej kwestii do Pism Świętych. Mojżesz powiedział, że w ostatnich dniach Izrael stanie się całkowicie zepsuty i w wyniku tego spadnie na niego nieszczęście. W Dziejach Apostolskich siedem pięćdziesiąt dwa Szczepan stanął w świątyni i skarcił Żydów za ich długą, krwawą historię zabijania proroków. Którego z proroków nie prześladowali wasi ojcowie i pozabijali tych, którzy zapowiedzieli przyjście sprawiedliwego, którego wy teraz staliście się zdrajcami i mordercami.
Pan Jezus również powiedział, że przez zabijanie apostołów i proroków, których zamierzał do nich posłać, dopełnią miary swojego grzechu. Pan Jezus wskazywał, że sąd za ten pełen grzechu kielich zostanie wylany w jego pokoleniu. Pan Jezus pojawił się w dniach ostatnich. Powiedział, że Izrael dopełni kielich swojego grzechu i będzie sądzony jeszcze w jego pokoleniu. Jest zatem jasne, że Pan Jezus nie mówił o Kościele, nie mówił o żadnym tak zwanym końcu świata. Mówił o tym, co miało jedynie stać się z Izraelem w jego pokoleniu. To oznacza jednoznacznie, że dni ostatnie przepowiedziane w Księdze Powtórzonego Prawa trzydzieści dwa miały miejsce w pokoleniu Pana Jezusa i zakończą się, gdy Izrael zostanie osądzony. Tym sądem, o którym mówił Pan Jezus, był sąd, który spadł na Jerozolimę w roku siedemdziesiątym naszej ery. Odnośnie punktu trzeciego, a mianowicie, iż w dniach ostatnich J H W H wezwie do siebie ludzi z narodów, aby pobudzić Izraela do zazdrości. Bóg przecież nie złożył obietnicy, że powoła pogan, aby wzbudzić zazdrość w Kościele. Co to oznacza? Oznacza to, że dni ostatnie Izraela nie zostały odłożone w czasie tylko dlatego, że Żydzi odrzucili Mesjasza. Premilenialiści upierają się, że Pan Jezus przyszedł, aby ustanowić królestwo, ale z powodu odrzucenia go przez Żydów królestwo zostało odłożone w czasie do momentu tak zwanego popularnie pochwycenia. Według milenialistów siedemdziesiąty tydzień z Daniela dziewięć i słynna przepowiednia siedemdziesięciu tygodni została zawieszona. sześćdziesiąty dziewiąty tydzień rzekomo zakończył się, gdy Pan Jezus wjechał do Jerozolimy i został okrzyknięty królem. Tak więc od tego momentu ostatnie dni Izraela są w zawieszeniu aż do czasu pochwycenia. Ale tutaj pojawia się jak zwykle pewien problem dla paradygmatu tych nauczycieli. Mojżesz powiedział, że w ostatnich dniach Izraela J H W H wezwie do siebie pogan. Jednak poganie nie zostali wezwani do J H W H przez głoszących Ewangelię wcześniej niż jakieś dziesięć lat po dniu Pięćdziesiątnicy. Nawrócenie Korneliusza, o czym czytamy w Dziejach dziesiątym rozdziale, zapoczątkowało służbę dla pogan. Następnie nawrócenie Pawła rozpoczęło misję wśród pogan na ogromną skalę. Apostoł Paweł był szczególnym apostołem dla pogan. Paweł cytował z Powtórzonego Prawa trzydzieści dwa, aby wyjaśnić swoją posługę wśród pogan. Zobaczcie Rzymian dziesięć dziewiętnaście. Innymi słowy, Paweł widział swoją posługę dla pogan jako spełnienie proroctwa zawartego w pieśni Mojżesza. Jeśli więc posługa Pawła była wypełnieniem proroctwa z pieśni Mojżesza, oznacza to, że ostatnie dni Izraela istniały podczas posługi Pawła. Jest to absolutnie druzgocące dla paradygmatu premilenialnego.
Jeśli ostatnie dni przepowiedziane przez Mojżesza, powtórzonego prawa trzydzieści dwa, istniały już w czasie służby Pawła, to odliczanie ostatnich dni Izraela nie zostało absolutnie zawieszone. I skoro Pan Jezus umiejscowił konsumpcję tych dni ostatnich w momencie zniszczenia Jerozolimy, oznacza to, że ostatnie dni Izraela nie mogą być w żaden sposób umiejscowione w przyszłości. Posługa Pawła wśród pogan była wypełnieniem powtórzonego prawa rozdziału trzydziestego drugiego. Oznacza to, że dni ostatnie przepowiedziane w tym proroctwie były również celem jego służby. Zatem za każdym razem, kiedy Paweł mówił, czas jest skrócony, jak czytamy o tym chociażby w pierwszym do Koryntian siedem dwadzieścia dziewięć, to musimy zdawać sobie sprawę z tego, że stwierdzenia te były w kontekście dni ostatnich Izraela. Paweł oczywiście nie pisał o końcu ery mesjańskiej. Jeżeli tak, to byłby w oczywistym błędzie, a jeśli się mylił, to wszystko, co napisał, należałoby traktować jako nieważne. Stosowanie proroctwa z powtórzonego prawa trzydzieści dwa do dni ostatnich obecnego wieku, ery mesjańskiej, jest rażącym błędem. Apostoł Paweł skupiał się na wypełnieniu Bożych obietnic dla Izraela, a nie na końcu wieku czy też eonu chrześcijańskiego. Mojżesz powiedział, że w dniach ostatnich Pan będzie sądził swój lud, a powodem tego jest to, że pochodzi z winorośli Sodomy i z pól Gomory. W Rzymian dwanaście dziewiętnaście Paweł pocieszał prześladowanych chrześcijan, cytując powtórzonego prawa trzydzieści dwa trzydzieści pięć. Hebrajczyków dziesięć trzydzieści w identycznym kontekście, kontekście prześladowań, zacytowano te same wersety. Zauważmy, że prześladowania Kościoła w pierwszym wieku były przede wszystkim zainicjowane przez Żydów. Apostoł Paweł obiecał chrześcijanom ulgę od tych prześladowań. Cytując obietnicę Mojżesza, że w dniach ostatnich zostaną oni osądzeni. Paweł zastosował proroctwo o sądzie Izraela mającym miejsce w dniach ostatnich do współczesnemu mu pokolenia i stosował to proroctwo do Żydów z jego czasów, którzy prześladowali prawdziwy Izrael Boży, a więc wszystkich wierzących w Pana Jezusa Chrystusa. W Hebrajczyków dziesięć zbliżający się sąd nad prześladowcami i związane z nim zbawienie dla wiernych były już krótką chwilą, bardzo krótką, jak czytamy w dziesiątym rozdziale, wersecie trzydziestym siódmym. A ponieważ sąd zapowiedziany w powtórzonego prawa oraz sąd obiecany w Hebrajczyków miał nastąpić w dniach ostatnich, a pisarz do Hebrajczyków powiedział, że czas jest już bardzo krótki, pisarz ten wyraźnie wierzył, że żyje w dniach ostatnich Izraela.
Tak więc po raz kolejny w centrum uwagi dni ostatnich absolutnie nie jest obecny wiek chrześcijański. W czwartym punkcie zawarłem myśl o tym, że Izrael miał być osądzony, ponieważ jego winorośl pochodzi z winorośli Sodomy i z pól Gomory. W Apokalipsie znajdujemy sąd nad nierządnicą, wielkim miastem. Jest to więc miasto, w którym zabito Pana Jezusa. Ale czy zauważyliśmy, że to miasto było również duchowo nazywane Sodomą? Tak więc Apokalipsa, która jest o wypełnieniu się Bożej obietnicy Boga dotyczącej Judy i Szylo, jest również o sądzie nad Jerozolimą, którą Bóg nazwał Sodomą. Jedynym miastem w całych pismach, które kiedykolwiek duchowo nazwano Sodomą, była Jerozolima Starego Przymierza. Podsumujmy. Mojżesz powiedział, że w dniach ostatnich Izrael wyda owoc pochodzący z winorośli Sodomy. Jan, pisząc o dniach ostatecznych, pisze, iż wielkie miasto Babilon, w którym Pan został zabity, duchowo nazywany Sodomą, miał zostać zniszczony. W punkcie piątym nadmieniłem, że w dniach ostatnich Izraela J H W H tak się rozgniewa na ten naród, że spali ziemię. Warto tutaj zapytać, kto dzisiaj naucza, że przy tak zwanym końcu czasów, czyli przy końcu wieku chrześcijańskiego, literalna ziemia zostanie spalona, ponieważ Bóg rozgniewa się na naród izraelski? Odpowiedź oczywiście brzmi nikt. Do tej pory nie spotkałem się z żadną grupą, która naucza, że w pewnym momencie w przyszłości Bóg będzie tak rozgniewany na Izrael, że z tego powodu zniszczy on literalny wszechświat. W pismach znajdują się metafory oraz idiomy. W dniach ostatnich Izraela J H W H miał zniszczyć całą ekonomię Starego Przymierza Izraela, do którego należała świątynia oraz system składania ofiar przez Lewitów. Bóg przepowiedział więc zniszczenie nieba i ziemi Izraela, a nie literalnego wszechświata. Był to świat Starego Przymierza. Szóstą kwestią, jaką chciałbym pokrótce omówić na podstawie powtórzonego prawa trzydzieści dwa, jest to, że J H W H przepowiedział, iż w dniach ostatnich pomści krew swoich sług. Werset czterdziesty trzeci. Jest to obietnica, która przewija się przez całe Pismo Święte. Co J H W H miał na myśli, mówiąc o obietnicy pomszczenia krwi swoich świętych? Jest to odniesienie do faktu, że historycznie rzecz biorąc, Bóg posyłał wielokrotnie swoich proroków do Izraela, aby wezwać ich do pokuty i świętości. W odpowiedzi Izrael wielokrotnie odrzucał i zabijał tych proroków. Pan Jezus, który przyszedł na ziemię w dniach ostatnich, opowiedział historię Izraela, z której jasno wynika, iż ma on krew na swoich rękach. Jeruzalem, Jeruzalem, które zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do ciebie są posyłani. W jednej ze swoich przypowieści, przypowieści o cierpiącej wdowie, Pan Jezus mówił o sprawiedliwych, cierpiących z rąk swoich prześladowców. Powiedział, że męczennicy wołają do Boga dniem i nocą. Ich wołanie było o pomstę.
Identyczne słowo zostało użyte w Powtórzonego Prawa trzydziestym drugim rozdziale w wersecie czterdziestym trzecim. W Bożej obietnicy, że w dniach ostatnich Bóg pomści krew swoich wiernych męczenników. Podobnie w Objawieniu sześć od dziewięciu do jedenastu widzimy męczenników wołających pod ołtarzem: jak długo, Panie, święty i prawdziwy, nie osądzisz i nie pomścisz naszej krwi na mieszkańcach ziemi. Pomszczenie krwi męczenników przewija się wielokrotnie przez całe Pisma Święte. Powtórzonego Prawa trzydzieści dwa J H W H obiecał, że krew jego świętych zostanie pomszczona w dniach ostatecznych. Zwróćmy uwagę na fragment z Mateusza dwadzieścia trzy, wersety od trzydziestego trzeciego do trzydziestego szóstego. Węże, płody żmij, jak uciekniecie przed sądem Gehenny? Oto dlatego ja posyłam do was proroków i mędrców i uczonych w piśmie, a niektórych z nich zabijecie i ukrzyżujecie, niektórych ubiczujecie w swoich synagogach i będziecie ich prześladować z miasta do miasta, aby przyszła na was cała sprawiedliwa krew, wylana na ziemi od krwi sprawiedliwego Abla, aż do krwi Zachariasza, syna Barachiasza, którego zabiliście między świątynią a ołtarzem. Zaprawdę mówię wam, to wszystko przyjdzie na to pokolenie. Słowo Pana Jezusa jest autorytatywne. Jego wyraźne oświadczenie brzmi, że pomszczenie męczenników miało nastąpić jeszcze w jego pokoleniu, podczas upadku Jerozolimy. Pomaga nam to w naszych rozważaniach pozytywnie zidentyfikować i wyznaczyć oś czasu dni ostatnich. Mojżesz powiedział, że w dniach ostatnich, to jest w dniach ostatnich Izraela, Bóg pomści przelaną krew swoich świętych. Pan Jezus, który pojawił się w dniach ostatnich, przepowiedział, że cała przelana na ziemi krew męczenników będzie pomszczona podczas upadku Jerozolimy, co jak wiemy z historii miało miejsce w roku siedemdziesiątym. Dlatego też dni ostatnie, przepowiedziane przez Mojżesza, dni ostatnie Izraela, miały swój punkt kulminacyjny w upadku Jerozolimy w roku siedemdziesiątym. W przeciwieństwie do tego paradygmat millenaryzmu zakłada, że dni ostatnie Izraela zostały w cudzysłowie zawieszone, kiedy Pan Jezus został odrzucony przez Izrael jako Mesjasz. Według poglądu dyspensacyjnego na przykład dni ostatnie Izraela rozpoczną się od podpisania traktatu pokojowego pomiędzy Izraelem a Antychrystem po tak zwanym pochwyceniu. Jednakże już z naszych krótkich rozważań na temat dni ostatnich widzimy wyraźnie, że paradygmat ten nie ma żadnych podstaw biblijnych, dlatego też jest całkowicie fałszywy.